Proszę bardzo, panu Piotr Cybulski.
Szanowni Państwo, ja przede wszystkim będę żył w zgodzie z ludźmi. Przyjdzie mi to łatwo, bo jestem życzliwy z natury. Leśnicy to mają, że są życzliwi dla wszystkich. Po pierwsze, Szanowni Państwo, będę przychodził na sesję Rady Miasta. Zaręczam. Ponadto wszyscy moi zastępcy, naczelnicy wydziałów będą uczestniczyć w komisjach pracujących w Radzie Miasta. Ponadto z całą pewnością radny będzie w centrum, bo wtedy, kiedy radny jest w centrum, to będzie człowiek w centrum. Wtedy wszystkie problemy łatwo rozwiążemy i to w przeciągu bardzo krótkiego czasu. Będę współpracował z całą pewnością z przyszłym starostą powiatu lubińskiego i Radą Powiatu, z parlamentarzystami z naszego miasta i z naszego regionu, z radnymi Sejmiku Wojewódzkiego. Z całą pewnością będę starał się być mecenasem kultury i sztuki. Z całą pewnością będę wspierał rozwój młodych talentów. Zrobię wszystko, żeby przywrócić Lubinowi miano stolicy polskiej miedzi. Szanowni Państwo, już nieraz dałem wyraz temu, że jestem człowiekiem niezwykle zaangażowanym, pracowitym i potrafię współpracować ze wszystkimi z bardzo prostego powodu, bo wszyscy jesteśmy potrzebni Lubinowi.